Witam, to jest kolejny odcinek serii Don't Starve. Próbowałem kilka razy nagrać ten odcinek, niestety coś nie wyszło mi. No i co się wydarzyło? Mamy piąty dzień, urosła mi już broda, mamy łopatę, mamy siekierę, kilof, upiekłem sobie jedzenie na ognisku, zrobiłem kapelusz. Jak się robi kapelusz? Potrzebujemy takich 12 traw i będzie wszystko super. Dobra. Co jeszcze zrobiłem? Zrobiłem sobie plecak. Jeżeli chcemy założyć jakąś dużą, wielką bazę, potrzebujemy 12 takich kamieni i dwa drewienka. Musimy narąbać je siekierką. Może wam pokażę. Dobra. Mamy łopatę. Wykopiemy. I mamy jeszcze jedno drewienko, ok. Dobra. Potrzebujemy jeszcze jakiś wielki... Musimy znaleźć jeszcze jakiś wielki głaz. Ale gdzie taki głaz wielki będzie? Wtedy potrzebujemy kilof. Narąbiemy to wszystko, powalimy i mamy takie o kamienie. I wtedy możemy stworzyć sobie obóz. Takie wielkie ognisko zrobimy sobie dookoła kamienie. Później, druga najważniejsza rzecz to jest również maszyna. Potrzebujemy takie złoto. O. Potrzebujemy również drewno i te kamienie. Wtedy mamy maszynę, dzięki tej maszynie możemy tworzyć różne dziwne rzeczy. Jeżeli mamy tutaj normalnie mamy kłódkę, to dzięki tej maszynie możemy te niektóre rzeczy tworzyć, których normalnie nie możemy. Dobra. To jest kolejny odcinek, postaram się przetrwać. W tym odcinku planowałem szukać Chestera. To jest taki mały plecaczek, taki nasz mały pomocnik, który będzie za nami chodził. I możemy do niego wkładać różne rzeczy. Chester, gdzie jesteś? Chester, Chester, gdzie jesteś? Chesterku. O, odnaleźliśmy wioskę świni chyba. Zobaczymy. Jeżeli damy jedzenie świni, ona zrobi kubkę. Chcecie zobaczyć? Proszę. Nie będę marnował tego dobrego jedzenia. Świnko.
O, już nie chcę. Najadła się. Nie zrobiła nam niestety kupy. O, zrobiła, zrobiła. Mamy kubkę, jest fajnie jest. Chester, gdzie jesteś? Uważajcie, nie zbliżajcie się w pobliżu tych kokonów, bo tam wyjdą stwory niedobre, jakieś brzydkie. O, jakiś cmentarz chyba znaleźliśmy. Tutaj powinien gdzieś Chester być. Chesterku! Chesterku, gdzie jesteś? Chester. Chester. O, jakieś bagno mamy. Chester. Czy to był drzewiec? Drzewiec jest taka postać, która kamufluje się no, z innymi drzewami, a kiedy my niszczymy drzewa, palimy itd. Itp., to wtedy on nas atakuje. Gdzie to jest matka świnia? Tutaj taka ta specjalna matka, kiedy jej damy jedzenie, ona robi tam kupę też, ale w postaci złota. Więc pamiętajcie, że będzie taka duża świnia leżała gdzieś, taka leniwa i tak dalej, no to musicie dać coś jej do jedzenia, zrobi wam złoto, mówię wam. O, krzaki, jedzenia. Świnie są bardzo silne, więc nie radzę wam atakować ich. Jeżeli zaatakujecie jakoś jedno, przynajmniej świnię w mieście, czyli w tej osadzie ich, to reszta zacznie was atakować. Chyba że osobności, to wygracie raczej. Świnie w grupie są bardzo silne, potrafią zabić wilka. Oj, ciemno się robi. Świnie wszystkie uciekły do swoich domków. A ja jestem sam. Muszę zrobić szybko ognisko. Jeszcze tutaj druga trawa. I szybko trzecia. Jest dobrze, przeżyjemy. Dobra, mamy gdzieś marchewkę, możemy ją usmażyć. Przepraszam, upiec i wtedy bardziej się dajemy. To nasze owoce leśne również możemy upiec i dzięki temu też bardziej się dajemy. Możemy również się ogolić, ale potrzebujemy tego brzytwę.
Dobra. Brzytwa jest mniej więcej tutaj. Potrzebujemy maszynę, żeby zrobić brzytwę. Dobra, teraz wystarczy tylko przeczekać noc. Kurczę. To tutaj są kwiatki, pozbieramy je. Zawsze się przydadzą. Możemy odwrócić kamerę strzałkami. Oj! Zmarnowałem jedzenie. Jest ciemno, strasznie. Teraz wystarczy tylko tą noc przeczekać i będzie git. Broda może maksymalnie nam urosnąć do kolan. Tak. Musimy mieć minimum tak 10. dzień, to wypadało, żeby zgolić tą brodę wtedy. Bądź dzięki narzędziom możemy ją przyciąć, możemy jedynie tylko te boki zgolić, ale to już jest bardziej zaawansowane i ciężko się to robi. Zapomniałem też wspomnieć o wieńcu z kwiatów. On dodaje nam w ogóle i odstrasza i tak dalej, tam różne potwory. Naprawdę jest bardzo przydatny. Dajmy coś do jedzenia naszej śwince. Zrobi tę kupę. Świnko. Świnko, zrób kupę, jeszcze jedną. A już nie chcę. Chcecie zobaczyć, co się stanie? Nie, lepiej nie będę próbował, bo zabiją mnie jeszcze. A dobra. Gdzie ta świnka jest? Zabiję świnię? Świnko. Oj. Tam już nie próbuję lepiej. To może się uda. Te świnie jakieś tam uciekają. Nigdy tak nie robiły.
A dobra, nie będę zabijał tych świnek. A dobra, może. Oj! Lepiej uciekam, bo teraz będą mnie gonić. A! Świnki, nie róbcie tego. Są już zajęte. Oj, cmentarz. Za ładne tereny to nie są raczej, ale... Oja, co to jest? Dziwne tu rzeczy są w Don't Starve'ie. Jeszcze niektórych rzeczy nie odkryłem. Ale mam nadzieję, że czasem jeszcze te niektóre rzeczy odkryję. Oj, lepiej się cofnę. Jak widzieliście, świnie to są mocni, mocni przeciwnicy, naprawdę. Kurczę. Mało miejsca mam na dysku, więc dobra. Pomału będę już kończył. Jeżeli filmik był, jak można by powiedzieć, przydatny, to komentujcie, subskrybujcie, kliknijcie taki czerwony magiczny guziczek z prawej strony jest, wiecie. I trzymajcie się na razie, cześć.